Serdecznie, ja jestem Imeto i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i... <laughs> I dzisiaj mam tutaj yy, w stodole kilku, kilku murzynów. Jest dzisiaj ze mną Piotrek
Dzień dobry.
i Wajcheprzeusz.
Dzień dobry.
I jeszcze Dami, który gdzieś uciekł.
Gdzie ja uciekłem? Przecież jestem na polu.
<laughs> Aha, bo on już pojechał kosić, Boże. Tak, i dzisiaj żniwa robimy. Wajcheprzeusz jedzie
Sieczkę!
dwanaście dwadzieścia cztery z przyczepą H W. Tutaj jeszcze bierzemy yy, Kejsiaka, on też bierze z przyczepami dwoma. Yy, ja dzisiaj jadę zbierać belki, a <laughs> Piotrek jedzie prasować.
Chciałem to trochę inaczej zrobić, bo nie mogłem wyjechać.
Spoko, spoko.
To pryskane było.
Nie wiem, czy się wyrobię. Piotrek, popchnij mnie. Ja nie będę patrzył.
Dobra.
Ale za przyczepę w sensie. Wiesz jak.
To właśnie się staram. Jeszcze?
To jeden kombajnorek w realu.
Jeszcze raz.
Okej, to jeszcze rozkręcam.
No, no dawaj, Piotrek. <laughs> Dobra, dzięki. O nie! Jak tu jest ciasno, ja pierdolę. Piotrek, weź ty jedź dookoła lepiej.
No ja no.
No jedź Piotr.
Bo ja, bo, bo ja tu się muszę wygrajdzić.
Słyszeliście?
Co?
Słyszałeś, co Wajcheprzeusz zrobił?
A co zrobił?
A ja spierdolił.
O skurwesyn.
Wow, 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 wow.
Kurwa, silnik za...
I, i co on z nim zrobił?
A, poszedł na złom, bo się nie opłacało tego. Nie no, na, na część.
Ja pier... Kurwa. A, a on mówił, że on tam u sąsiada zostawił bo żniwa. Kurwa, skurwesyn oszust, niech ja go znajdę.
Dobrze, że nie nowego tak. Bo nie sprawdził tego. Wody. Temperatura.
A wody nie sprawdził. Jedź, pizdu jak zaraz tu przejadę ciągnikiem.
O, płynu nie zalał hamulcowego i chuj.
Kurwa, mojego sztajera popsuł. Poszedł na żyletki.
Trzeba do klasy kupić nowy karet.
Czemu?
Składany na X.
A po co taki?
Bo trochę za dużo. Ledwo co mieszczę.
Dami, ile, ile już tam masz?
Ja dopiero mam ileś tam. Dopiero pięćdziesiąt procent człowiek to jeszcze nie.
Z Piotrkiem sobie pojeżdżę.
No to sobie piszę.
Poobserwuję, jak on tutaj. Piotrek, otwórz szybę na, na, na num pięć.
Kurwa, nie obkoszę.
Odłożyłem? Nie. Teraz.
O, dzięki.
Tak, skosimy. Teraz był. Ja ci powiem, dlaczego chcę na X-a.
No.
Kliknij o.
Bo... Nie klikam, o, bo jeszcze mam. Bo tego. Bo jest za nisko header ustawiony.
A, wiem, wiem, wiem.
A tamten, ten na X-a to wiesz, wyżej jest.
Jest, jest regulowany.
Nie, bo, bo nie jest góry, tylko jest wyżej.
Wiem, wiem, wiem.
Bo jest specjalny pod...
Tak, tak, tak tylko mówię.
Że zbożem na słup, tak?
Tak, tak.
Panie.
No.
Co pan robisz?
No jadę. A co, nie widzisz pan?
Mój traktor.
W piździe twój traktor, kurwa. Twój traktor to tylko na żyletki poszedł. Tobie dać traktor.
No trzeba...
Żaden traktor nie jest twój. Bo ty każdego byś zajeździł.
O, ja teraz szukam, muszę szukać ciągnika, ty.
No, pasowało właśnie takiego... Jakiegoś nowszego i może to jakiegoś większego byśmy wzięli tego traktora. I byśmy, i byśmy ze te, z, ze dwa te stare wy, wypierdzielili, bo to już y, olejem pluje, kurde.
O, dos.
No, starocie są. I być może byśmy tak, tak właśnie zrobili, że, że poszłaby taka podmianka.
To sypie tam na te dwie.
O kuźwa, ja mam tu te widełki przestawione. O ja pierdzielę. Dobra, chuj. Będzie tak. Nie chce mi się już ich przestawiać, bo to będę teraz klikał pół dnia, kurwa. I ogólnie... Mówcie coś.
Yy, ale kurwa chujnia dzisiaj.
Czemu? Właśnie, Dami, jak twoja karta graficzna?
Zajebiście, wiesz?
<laughs> Wiem.
Teraz coś pojechać praktycznie. Ja nie nagram w tym, kurwa, miało być osiągnięcie, nie
Jakie osiągnięcie?
edycji.
Yy, Piotrek, ile tu już belek wyrobiłeś?
Tak? Trzy.
Aha, czemu ty stoisz? Aha, bo Dami już.
Czekam, że tam masz ciągnik.
To spoko, spoko. Czemu ty stawiłeś, kurwa, ciągnik do rowu?
Zjechałem tylko.
Boż.
Boże, kto takie małe gówno wymyślił.
Meto coraz ten.
Spoko. Wypluwaj.
Powiem, czemu nie ma odcinka z siewów.
A, nie ma odcinka z siewów, bo ponieważ yy, przyszedł yy, pan yy, Rafał yy, i była zabawa.
Nie.
A po drugie to kilka, kilka prac, które były, które będą wykonywane po prostu dubeltowo. To znaczy, że yy, dajmy na to, yy, kultywowanie już było, nie? Jeździmy tym samym składem, yy, tymi samymi ciągnikami, tymi samymi kultywatorami, po tych samych polach, to to jest po prostu nudne. I stwierdziliśmy, że nie, że, że, znaczy ja stwierdziłem, że nie będę nagrywał po prostu yy, prac, które się bardzo często powtarzają. Jeżeli na przykład, tak jak teraz, akurat tutaj na tym polu nie, nie robiliśmy żniw, no to akurat teraz widzicie żniwa z tego pola.
No, skończymy to pole i... Ale to trochę chujnia będzie.
Co chujnia?
Bo jak na przykład na razie nie będziemy, to co my, co my będziemy pokazywać?
Na przykład w następnym odcinku, no znaczy nie, ja nie będę mówił, co będzie w następnym odcinku, bo to będzie takie trochę złe.
Lasu.
Co?
Idziemy do lasu.
Nie.
Kukurydze.
Później ci powiem. Nie mów, bo to tak, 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 tak nie fajnie. Już takie można powiedzieć, dwa odcinki z góry mam zaplanowane.
Niespodzianka ma być.
Dwa odcinki z góry mam zaplanowane i być może jeszcze jeden taki będzie w praniu.
Wybielacza użyj.
Znowu trzeba coś nagrać, kurczę, bo zapas się skończył. Piotrek, pluj.
Moment.
Spasiba. <laughs> No i sprawa jest taka, że prawdopodobnie nagramy być może dwa lub trzy odcinki z rzędu. Bo jak mówiłem, mam plan na nie.
A,
Także...
a ja muszę zrobić przerwę na papieros.
Dobrze.
To ja już tym tam z tyłu
Przecież ty nie palisz, kurwa.
Zacząłem znowu.
pojadę, co?
Pojebało cię chyba.
Nie.
Serio?
No.
O Boż.
Ale w takim sensie, że jak mi się zachce.
Ale tak rozrywkowo, czy...
No to jest szkoda, jak mi się zachce, to sobie zapalę, o.
Aha, czyli jednego odparz od drugiego, tak?
I nie codziennie, po prostu.
Ale rzuciłem.
No ja wiem, że rzuciłeś, tylko żebyś znowu nie popadł w nałóg. To jest chujowa sprawa. A zwłaszcza papierosy. Nie wiem, kup sobie, nie wiem, elektryka i zasysaj se cały czas i będzie fajnie.
Mam elektryka, ale mi grzałka zjebała się.
<laughs> Boże.
Ale na razie to wiesz.
Tak, pamiętam kiedyś... Yy, było chyba w szóstej klasie podstawówki. Yy, kolega przyniósł do, do, do szkoły elektryka, nie? I się chwalił, o kurwa, co mam, elektryka mam, nie? O, o, o kurwa. Nie, i w, i w ogóle, a, a okazało się, że tam olejku nie było w środku, nie? A, a oni się tam, kurde, bawili tym, tym elektrykiem tam, yy, ssali go na, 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 na każdej przerwie, a jak się okazało, że tam olejku nie było, to kurwa, później wiesz, takie, yy, no bo kurwa, grzałkę ssali, nie? Sorry Piotrek, że cię piznął.
Spoko.
Jedziemy na następne pole, nie? Właśnie nie wiem, po co przyczepę wziąłem na te pole, ale chuj tam.
No to ja tak jadę, nie?
Szybciej bym te belki z widłami zwiózł. No, Szydło już tu postawił przyczepę z tego co widzę. Piotrek śmiga z prasą. No jeszcze śmignę po tą przyczepkę z, z beleczkami. Dobra. Czekaj, czekaj, pasowałoby to zblokować. Ten znak to jest yy, moja własność, to sobie mogę po nim jeździć. Na moim polu stoi, to jest mój. Kurwa, znowu zapomniałem, że mam tą przyczepę z tyłu. No kurwa! Jak ona zachodzi, ja pierdzielę.
W realu żniwa. Tutaj też żniwa.
No, właściwie, no tak. Tylko że deszcz padał u, u każdego.
Pieniądze lecą czy nie?
No już poleciały, siedem tysięcy dostaliśmy.
Jeszcze jedna.
Właściwie to ja już tutaj będę chyba... Chociaż...
Parę ci spierdolił, widziałeś?
Tak myślę, wiesz co, ja nie będę tych belek tu ustawiał jednak.
A
Wypierdolę je na sprzedaż, no bo na co mi te belki? Jak ja mam tutaj taki zapas, że to na całą serię starczy. Bo raczej tyle pasowozów nie...
to i tak na przykład.
Bo raczej tyle paszowozów nie zrobię. A do jednej...
To
A, a do jednego paszowozu jedna belka wchodzi.
nakładziemy tych belek i tego. Całą przyczepę i ten.
No, bo ze wszystkich pól to ono nawet ze dwie przyczepy, a nie cała przyczepa.
Sprzedamy to.
Źle zrobiłem, że układałem je właśnie w ten sposób, bo kurczę, mniej mi wejdzie. Mogę je ustawiać normalnie. Ale trudno.
A jaki plon jest tam?
Osypię.
Dobrze sypię, bo nawożone, Piotrek.
Ja nawoziłem.
No, da mi nawoził.
Wiesz. Pół, z, pół tego rozsiewacza poszło na bok, bo kurwa dziura jest w rozsiewaczu.
<laughs> No, prawda. Trzeba się rozsiewacz wymienić na jakiś taki lepsiejszy, bo kurczę, tamten przecieka.
Rozsiewacz Opryskiwacz.
Albo opryskiwacz taki właśnie.
Do odmiany.
No nareszcie się, się rozpadało u mnie.
Zainwestować w opryskiwacz, kurczę.
Co?
Nie, wreszcie się rozpadało. W końcu.
To zaraz będzie padać mocno u mnie.
Może jak nie lubię tego pola. Nie lubię takich małych pól na takim fajnie.
Przyjąłem.
Sypej. Biorę i, i spierdzielam.
Okej.
Albo można zrobić coś takiego Imeto.
No.
Jak nie robimy żniwa, to możemy czas przyspieszyć.
Cześć Piotr.
Jak przyspieszyć czas?
Przyspieszyć po prostu nagrywanie, że nie wiem, jeździć coś tam. Przyspieszy ten czas po prostu.
No w sumie można by było, nie?
Kiedyś też robiłem. W odcinkach to było.
No to kurczę. Znowu będę musiał to w innym programie robić i w ogóle...
A w filmie chyba można przyspieszyć kawałkiem czas.
Tam można? Szczerze nie bawiłem się tym, tą edycją we Freemake'u.
Chyba w każdym programie można. Nawet chyba bym to mówił metkę to.
W sumie nie wiem. Chociaż w sumie to, to jest za różnica, żebym na przykład do Camtasii wrzucił, czy do tego gówna. Jeden chuj.
Kamtazji szczerze nie bawiłem się Camtasią jeszcze, ale... Czas, czas zacząć. Bo na tym polu to się uwijacie normalnie jak mrówki, nie?
Kurwa, kręcę to pole, że ja
Bo ty uciekaj już z tym, z tym... Z tą przyczepą na, na tamte pola, do tyłu. Z tym zestawem znaczy się.
To tym pojadę.
Tym, tym dużym jedź, ten mały wystarczy na, na te pola.
Nie, bo tam ma pełny zbiornik prawie i tu ma pole całe.
No te pole jest takie same jak, jak te, a tu jeden zbiornik wyszedł z tego pola. Jeden zbiornik to jest... Yy, ile ton da mi? Sześć?
to jest osiem.
A, to nie wejdzie. Ale to jak tonę przewieźć na następne pole, to, to, to się nic nie stanie.
Kurwa. Weź podjeźdź Jurka ciągnikiem.
Bo tam też jest chyba jęczmień. Co?
Weź coś podjeźdź ciągnikiem.
Jadę, jadę.
Kurczę, niby deszcz padał, ale i tak jest gorąco.
Siły nie ma. To ja już tym tam pojadę, co?
Ta.
Nie, czekaj.
Z tamtego dużego pola to trochę wyjdzie. Tego ziarna. Tam właściwie to się raz w koło obierze, jest pełno.
To tam Piotrek ciekawego powiedz, bo cicho cię słychać.
Cicho cię słychać.
Ja nie wiem, że jestem małomówny chłopak, więc...
Małomównym to ty się wstydzisz po prostu.
Piotrek skończył karierę na RedTube i...
Gdzie tam Piotrek skończył karierę, chłopie?
Dopiero rozpoczynam.
No, no właśnie.
Tak, Piotrek teraz dupę to nie penał. Ale jaja, kurwa, Heden mnie wyprzedził.
Boże.
A mnie prasa wyprzedziła niedawno.
No staram się... Mam problem, muszę, muszę sobie ustawić ten... Te spuszczanie belki. Na tych widełkach na klawisz trzeci na joysticku.
Zecie szczura.
Gdzie ty jedziesz?
Niby wygodnie jest, niby wygodnie jest tą trójką, znaczy tą zetką zmieniać tutaj, ale zawsze muszę się skupiać na tej zetce, a tak na joysticku bym miał przyzwyczajenie, że, że od razu mogę spuszczać. O, tutaj mamy, ym, tutaj mamy o, do zobaczenia ym, kukurydzę, ym,
Dzidło.
Trochę mnie...
którą,
Trochę tam była, że wysypało się trochę kukurydzy do siewnika.
O, a tu mamy jeszcze
Była kukurydza.
no no, jak sialiśmy, jak sialiśmy, z, znaczy może tak, sąsiad przyjechał, bo tu na, na piwo przyjechał i kurde, akurat jechał kukurydzę siać i coś tam, coś tam się stanęło, że mu się wysypało troszeczkę i wyrosło.
trawę. No i trawę mi wyszło.
A tutaj to zielsko tam, idź ty tam.
Tutaj też.
Ja, a tak, tak sobie to kupiliśmy zboże i tam trochę kupiliśmy w jednym miejscu.
No po prostu ktoś tam chujowe zboże sprzedał i tyle. Do siewu kupiliśmy.
Maria.
Kurwa, weź, weź szydło tego sztajerka odstaw, co?
Czemu?
Pojedź trochę do przodu nim.
A to jeszcze, bo ja się boję z tymi belkami.
Aha, spoko. Mm.
A czemu mi ciągnik bierzesz?
Zaraz zobacz. Weź to mi pług podczep.
Od, odstaw go teraz.
Kurwa, mogłem. Stanąłeś tym Ursusem, odjedź może, co?
No, stanąłem, bo tak.
Czekaj, bo odpalić nie chcę.
Dźwigaj ten dyszel.
Prawie.
Gdzie ten mój jest?
W krzakach.
O kurde, z górki poleciał. No i Piotrek ci podziękuję za ten wałeczek.
<laughs>
No ta prasa jest magiczna i ona zbiera nawet takie wałeczki, nie?
Właśnie zobaczyłem, co ona ten.
No belka mi spierdziela. Stój! Halt! Halt! <laughs> No nie ucieka. Nie! O, złapałem. Będzie jeszcze jakaś belka, czy już nie?
Nie, już nie będzie. Żadnej.
Dobra.
To zawijamy się na następne pole. Ale żeby nie było nudno, to my skosimy tamte pola poza odcinkami. A ja już się z wami żegnam.
Cześć.
Yy... Pany, chcecie coś jeszcze powiedzieć?
Cześć.
Ja tylko dziękuję za zaproszenie i to, i do następnego.
Cześć.
Kurwa, jak ty jedziesz?
No, ja dziękuję wam również za grę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.